Masz ochotę?
Może tarta z borówkami?
Robimy.
Przyznam się Wam, że jest to chyba najłatwiejsza tarta, jaką do tej pory robiłam. Zaczynamy od wymieszania mąki z cukrem pudrem, mąką migdałową. Następnie ścieramy skórkę z cytryny, zimne masło ścieramy na tarce, następnie dodajemy zimną wodę, a żeby ciasto było bardziej kruche, dodajemy odrobinę octu.
Przypomniało mi się, że nie mamy foremki na tartę, więc będę improwizować. Trzymajcie kciuki.
To odstawiamy chociaż na godzinę do lodówki, możecie też je odstawić na całą noc. Możecie wybrać dowolne owoce, ja zdecydowałam się na borówki, do tego cukier, skórka z cytryny i odrobina skrobi ziemniaczanej. Wszystko razem mieszamy i wykładamy na schłodzone i rozwałkowane ciasto. No i powiedzcie, czy to nie jest łatwiejsze niż taka tradycyjna tarta? Brzegi ciasta smarujemy roztrzepanym jajkiem i posypujemy odrobiną cukru brązowego.
Ale fajnie.
No i bez formy na tartę. Próbujemy, Glenuś.
Próbujemy.
Mm. Pyszno.
It's really fresh. Coś wspaniałego.
Tak.
Tak?